Gadać. No. O, zobacz. Będziesz pokazywany innym dzieciom, wiesz? No, pogadaj troszeczkę, pogadaj. Pogadaj. Ale powiedzcie męczą. Przyszedłem w gości, to muszę gadać, tak? No, no tak. No pewnie. I co tam robiłeś dzisiaj? Co jadłeś? Kubka była? Była kubka? Była. Na pewno. Chociaż mama cię za ciepło ubrała. Gorąco ci też było. No tak. No wiem, że się spociłeś. Wiem. No bardzo. No. No bardzo. Choć w samochodzie też mi było gorąco, tak? No, no tak. A teraz?